Duduś, to pomarańczowe. No właśnie.
No to są młaki. Bulgotki tam na tym. Na Jastrzębiku.
Ale nie to, tylko to.
No. No.
A to co to?
Ty poczytaj bulgotki.
A co to jest?
Ale się nie wychodzi w butach na tym, co wy to robicie?
No, a co to jest?
Kto to widział?
Tam co?
Poczekaj, gdzie masz 7?
Chodź.
Opis 7. Widzisz, inne za...
Inne za to.
Opis siódemki.
Zatopione.
Idziemy! Kto pierwszy?
Bulgotką masz tu. W kilku punktach na powierzchni około 25 m2 wydobywają się nieustannie w dzień i w nocy różnej wielkości i różną częstotliwością bąble CO2. To jest taki gaz.
Filmujesz, żeby dopiąć w stronę.
W rejonie tym występuje kilka źródeł wód mineralnych. Największe nazwane jest Bulgotką. Ty byłeś na czymś.
Też od tej strony to gdzieś to. Gdzieś to.